Pewnego dnia przyszedł do Jezusa trędowaty i upadając na kolana prosił Go: jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. Zdjęty litością wyciągnął rękę, dotknął go i rzekł do niego: chcę, bądź oczyszczony. Natychmiast trąd go opuścił i został oczyszczony. Jezus surowo mu przykazał i zaraz go odprawił ze słowami: uważaj, nikomu nic nie mów, ale idź, pokaż się kapłanowi i złóż za swe oczyszczenie ofiarę, którą przepisał Mojżesz na świadectwo dla nich. Dzień dobry, szczęść Boże. Alleluja, Chrystus żyje, bo zmartwychwstał. Tym słowem Ewangelii, którą dziś odczytamy w czasie świętej Eucharystii, rozpoczynam to nasze budzenie się. Słowo mocne. Pierwsze to jest to, że jest trąd. Ta choroba istnieje też dzisiaj, choć wydaje się, że jest opanowana. Ale też czytamy to słowo w naszym kontekście, tak? Mamy swoje trądy, swoje ograniczenia, swoje choroby, rzeczy, które sprawiają, że nie mogę na siebie patrzeć, tak? Trąd ten jako choroba, tak? To, to choroba skóry, gdzie, gdzie ciało gnije, gdzie odpadają części ciała. No okropne, nie można na siebie patrzeć. A ty masz takie rzeczy w sobie związane z tobą, z twoim życiem, może charakterem, że nie możesz na siebie patrzeć? I ten trędowaty upadł na kolana przed Jezusem. Upadnij w swoim sercu przed Jezusem. To jest niesamowite, co ten człowiek mówi. Jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. Jeśli chcesz, to znaczy zostawia Jezusowi działanie, zostawia Jezusowi formę odpowiedzi na, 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 na Jego pragnienie. Jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. Jezus zdjęty litością mówi: chcę, bądź oczyszczony. Zdjęty litością to znaczy zdjęty miłością, yy, ogarnięty miłością, bo w Jezusie jest miłość wielka do ciebie. Ogromna miłość jest do ciebie. Yy, Zapragnijmy, zapragnijmy właśnie tego, żeby yy, nazwać te swoje yy, trądy yy, i oddać je Panu, a On będzie uzdrawiał w swoim czasie, według swojego planu. On zrobi to, co jest najlepsze dla nas. Tylko to, żebyśmy mieli tą odwagę powiedzieć Jezusowi: jest mi z tym źle, nie mogę na siebie patrzeć, nie mogę siebie słuchać, Jest mi źle ze sobą, a może innym jest źle ze mną. Panie, jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. I wierzę, że Jezus to będzie czynił. Dlatego proszę Jezusa za każdą i każdego z was, za każdą osobę, która to nagranie ogląda. Panie, uzdrów, Panie, przemień, Panie, daj nadzieję, Panie, spraw, aby życie wróciło w całej pełni. Spraw, aby te osoby, Panie, patrzyły na siebie z miłością, bo Ty patrzysz z miłością. Chcę, bądź oczyszczony. To wypowiedz nad każdym z nas. No to dajcie znać, jak Pan odpowie na tą modlitwę. Bardzo serdecznie Was do tego zachęcam i o to proszę. No ale muszę dziś jeszcze powiedzieć jedną rzecz. czternastego lutego to święto świętych Cyryla i Metodego. To dla mnie, dla mojej wspólnoty, Szkoły Ewangelizacji Cyryl i Metody szczególny dzień, dzień święta patronalnego. Choć w tym roku z racji pandemii nie mamy zewnętrznych obchodów, poza mszą świętą i nabożeństwem o uzdrowienie, więc będziemy się też modlić za Ciebie. To cieszymy się, że mamy tak wielkich orędowników. Ludzi, którzy przyjęli miłość Pana Jezusa i nieśli tą miłość do ludzi, by mówić językiem tych ludzi, językiem Słowian, to wspaniałe orędzie o Jezusie, który przychodzi, zbawia, oczyszcza. Przyzywajcie dziś, proszę też, wstawiennictwa świętych Cyryla i Metodego i bardzo Was proszę, abyście dziś w sposób szczególny razem z Cyrylem i Metodym modlili się za mnie, modlili się za Szkołę Ewangelizacji Cyryl i Metody i wszystkie dzieła, które wokół wspólnoty powstały. No, to dobrej niedzieli i dobrego świętowania. Do zobaczenia.